Niektórzy ludzie wydają się być odporni na wszelką presję. Wydaje się, że nic ich nie rusza, bez względu na wagę wydarzenia. Ale to tylko iluzja. Widzisz, nie ma czegoś takiego jak człowiek bez strachu. Każdy człowiek odczuwa strach, ale niektórzy po prostu lepiej sobie z nim radzą niż inni. Rzeczywistość jest taka. 92% ludzi nigdy nie osiąga swoich celów i marzeń w życiu. Przegapiają okazję i kończą z głębokim żalem w duszy, ponieważ pozwalają, by strach ich powstrzymywał. Więc pytanie nie powinno brzmieć, jak być nieustraszonym, ale raczej, jak nie pozwolić, by strach mnie pokonał. Najlepsi ludzie są odważni i robią to, co trzeba mimo strachu. I to właśnie tworzy iluzję braku strachu. Pokażę Ci 4 sposoby na radzenie sobie z sytuacjami wysokiego napięcia. Po pierwsze, bądź niebezpieczny. Większość ludzi załamuje się pod presją, ponieważ nie posiada odpowiednich umiejętności. Tymczasem najlepszym sposobem na radzenie sobie z niebezpieczeństwem jest samemu być niebezpiecznym. Ludzie, którzy wydają się być nieustraszeni, często są bardzo czarujący. Mają w sobie mnóstwo charyzmy, ale nie daj się zwieść. Tego typu ludzie bardzo dobrze rozumieją, do czego są zdolni. Nie ma znaczenia, z jaką sytuacją pod dużą presją się mierzysz. Powiedzmy, że musisz wygłosić prezentację przed dużą publicznością. Trudno ulec presji, jeśli wiesz, że posiadasz odpowiednią wiedzę i potrafisz świetnie przemawiać. To samo dotyczy konfrontacji z innym człowiekiem. Nikt nie sprawi, że zatrzęsiesz się ze strachu, jeśli wiesz, że możesz go zniszczyć, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Więc stań się niebezpieczny i nigdy nie lekceważ swoich możliwości. Po drugie, głęboki oddech. Gdy strach przejmuje kontrolę, ludzie mają tendencję do szybkiego i płytkiego oddychania, co wyzwala w ludzkim mózgu tryb przetrwania, powodując jedną z trzech reakcji: walkę, ucieczkę, zamrożenie. Jak już wcześniej wspomniałem, większość sytuacji pod presją nie jest kwestią życia i śmierci, a tryb przetrwania w takich przypadkach staje się autodestrukcyjny. Sprawia, że podejmujesz głupie decyzje, ponieważ gdy emocje są silne, inteligencja maleje. Długie, głębokie oddechy zakłócają tę automatyczną reakcję i pozwalają skupić się na chwili obecnej, więc weź głęboki oddech. Tu nie chodzi o to, by być nieustraszonym, ale o to, by uspokoić umysł, ciało i ducha. Dzięki temu zaczniesz myśleć bardziej jasno, a zamiast działać na autopilocie, stajesz się uważny i odzyskujesz kontrolę.
W sytuacjach pełnych napięcia ważne jest podejmowanie decyzji opartych na logice, a nie na silnych emocjach, takich jak strach. Te drugie będą w przyszłości szkodliwe i pozostawią cię z bólem oraz żalem, więc uspokój się i oddychaj. Po trzecie, inteligencja ponad emocjami. Emocje mają swój czas i miejsce. Często wspominałem, jak mogą być źródłem energii i siły. Jednak gdy chodzi o podejmowanie strategicznych decyzji, emocje nie powinny odgrywać żadnej roli. Powinieneś być tak obiektywny, jak to tylko możliwe. Przejdźmy szybko przez kilka emocji i zobaczmy, jak mogą być zgubne w strategii. Zacznijmy od strachu. Strach może cię sparaliżować albo skłonić do podejmowania pochopnych decyzji, ponieważ twoje myślenie jest zamglone. Widać to często, gdy ludzie sprzedają wszystko, co mają, albo pozbywają się kryptowalut pod wpływem czystego strachu. Jeśli się przyjrzysz, zauważysz, że w wiadomościach widzimy to cały czas. Prawie wszystko w mediach i głównym nurcie jest oparte na strachu. Zaprojektowane tak, by manipulować ludźmi i powstrzymywać ich przed podejmowaniem racjonalnych decyzji. Ekscytacja jest równie niebezpieczna przy podejmowaniu decyzji. Może sprawić, że przecenisz swoje szanse na sukces. Właśnie dlatego kasyna wykorzystują jasne światła i głośne dźwięki. Chcą, abyś był jak najbardziej podekscytowany. Bo im bardziej się ekscytujesz, tym bardziej prawdopodobne jest to, że wydasz ogromne sumy pieniędzy. Smutek może sprawić, że zadowolisz się byle czym. Możesz zdecydować, że nigdy nie złożysz aplikacji o awans lub nie wynegocjujesz tego, co chcesz, tylko dlatego, że czujesz się przygnębiony. Na końcu takie emocje jak złość, wstyd czy nienawiść mogą być najbardziej autodestrukcyjne. To właśnie te emocje mogą prowadzić do podejmowania bardzo ryzykownych decyzji o niskiej wartości nagrody. Zamiast tego zwróć uwagę na to, jak się czujesz i rozpoznaj, w jaki sposób te emocje mogą zniekształcać twoje myślenie i wpływać na twoje zachowanie. Powinieneś podnieść poziom logiki i zmniejszyć swoją reaktywność emocjonalną, sporządzając listę za i przeciw każdej trudnej decyzji. Widzenie faktów może pomóc ci ocenić swoje opcje i zapobiec temu, by emocje wzięły górę. Po czwarte, brak reaktywności. Prawdziwie potężni ludzie zawsze pozostają niepodatni na reakcje. Nawet jeśli są zagrożeni, nie zobaczysz, żeby choćby drgnęli. Nie można ich do niczego zmusić, a reagują tylko wtedy, kiedy mają na to ochotę. Większość ludzi działa jednak odwrotnie. Wystarczy niewielka presja, aby wpadli w panikę.
i zaczęli działać pochopnie, aby poradzić sobie z dużą presją. Nie możesz pozwolić sobie, aby okoliczności zewnętrzne kontrolowały ciebie. Zamiast tego musisz poruszać się we własnym tempie, mówić, kiedy masz ochotę mówić, działać, kiedy masz ochotę działać i robić to w takim tempie, jakie uważasz za właściwe. Bez względu na to, jak wolno zdecydujesz się coś zrobić, rób to we własnym tempie. Kiedy to robisz, zupełnie ignorujesz presję wokół siebie i pokazujesz dominację do tego stopnia, że okazujesz brak szacunku dla presji, a wysoki szacunek dla siebie samego.